Powiedzcie mi, jak uważacie, nokautujące uderzenie czym się cechuje? Szybkość, zaskoczenie, siła i tak dalej.
Trzeba uderzyć w punkt, który odbierze przytomność.
Dokładnie. Słuchajcie, najbardziej nokautujące uderzenia i te, które gdzieś tam mi gasiły światło na chwilę, to były uderzenia, których nie widziałem. Nawet jeżeli uderzenie idzie bardzo mocne, nawet jeżeli idzie w punkt, a ja je zobaczę, to gdzieś jakoś ten organizm się tam wybroni i ustoisz to. Michał, możesz rękawice ubrać. Słuchajcie, popatrzcie. Wiem, że Michał uderzy mi lewy. Mocniej. Uderz. No uderz, chłopie. Dlaczego się nic nie dzieje? Dlatego, że ja wiem, co zrobi. Uderz lewy, prawy. Uderz. <laughs> No, no.
Mocniej, mocniej. Mocniej.
Proszę, proszę cię. No i co, to tyle? Tyle. Dlaczego się nic nie dzieje? Dziękuję ci, Michał. Czy mistrz Grzegorz ma, kurde, stalową głowę? Nie, mistrz Grzegorz nie ma stalowej głowy. Jeżeli widzisz to uderzenie, to organizm jakoś się tam wyskłada. Nawet, mogę cię prosić jeszcze, Michał, już bez rękawic teraz. Zobaczcie, jeżeli nawet idzie coś na twarz, popatrz, wchodzi, to popatrzcie, ono nie wejdzie czysto, bo ja je widzę. Czyli zajmiemy się uderzeniami, których nie widać. Zobaczcie, jakiego uderzenia nie widać. Popatrzcie. Gdybym to uderzył na głowę, to jest knockout. Popatrzcie, uderzenie, którego nie widzę. Panie, uderzenia, którego nie widać. Jego nie widać. Popatrzcie, stoisz tu. Jak wyprowadzić uderzenia, którego nie widzę? Przepraszam. <laughs> Nie możesz się spiąć. Popatrzcie. Ja teraz zrobię uderzenie, zasygnalizuję go. Widzicie? Jest reakcja. Czekaj. Popatrz. Klepnę cię tu, nie uderzę cię. Twoim zadaniem będzie zareagować, dobra? Możemy sobie trzymać ręce. Jeszcze raz. Specjalnie złapałem, żeby wam pokazać, że to dochodzi. Może od wewnątrz. Popatrzcie, a teraz zasygnalizuję.
O właśnie.
A teraz zasygnalizuję.
O właśnie.
Nauczenie się tej zasady wyprowadzania uderzeń tu, przepraszam, pozwoli nam, nie chcę, bo to wiecie, to potem boli, szkoda. Nie, wiecie co, nie ma co się podczas procesu treningowego robić sobie problemów, dlatego że Michał jest czynnym mistrzem, prowadzi zajęcia i potem go będzie to przez 3 tygodnie bolało.
Bezpieczeństwo jest najważniejsze.
Spójrzcie, popatrzcie. Chodzisz sobie,
Luźno, luźno.
a teraz będę sygnalizował.
Okej.
Teraz będę sygnalizował.
Zobaczcie, jaka to jest niewielka różnica, a jednak jedno siada, drugie nie siada. I uwaga, naszym zadaniem będzie teraz stanąć sobie z naszym partnerem i uwaga, trzymamy ręce, czyli tak, nie ściągamy do dołu, nie robimy nadmiernego luzu, robimy 0 do 0. I troszkę jeszcze bardziej wysuń, o, na takiej odległości. I moim zadaniem jest dotknąć Michała tu, Michała zadaniem jest na zewnątrz i na zewnątrz. Spójrzcie. Teraz popatrzcie. Ta praca została wykonana, popatrzcie. Czyli zasygnalizuję, nie pozwolił mi, pozwolił. Jedyna droga, żeby się tego nauczyć, to jest właśnie wyczucie energii mojego partnera, ale później przeciwnika. Spójrzcie, co teraz robię? Szukam sobie tego oporu. Ten opór to jest, może ktoś to wierzyć, może nie wierzyć, ten opór to jest energia. Energia w każdej sztuce walki, na przykład w karate jest sanshin kata, które cały czas wzmacnia tą naszą energię. Czym bardziej ta energia jest skoncentrowana w podstawie, tym bardziej jesteśmy stabilni i mocniej uderzamy. Z pozycji sanshin uderza się najmocniejsze uderzenia, tak? Czyli próbujemy, słuchajcie, nie uderzamy, bo byśmy się nokautowali. Próbujemy. Hop. I to Michał mi mówi, czy zasygnalizowałem, czy nie. A teraz będę sygnalizował. O. Czyli jeżeli mój partner zdoła otworzyć, to znaczy, że coś zrobiłem źle. No i myślę, szukam, popatrzcie. Próbujemy.